Ladies and gentlemen, he is a true pioneer of MMA in Poland. First KSW tournament winner. And from now on, first historical Hall of Famer, Łukasz Juras Jurkowski.
Dobry wieczór Państwu. Dawno mnie tutaj nie było, lecz moment jest szczególny, więc skorzystałem z zaproszenia właścicieli Konfederacji. Długo nie zabawię pracy i splendoru, komentatorom nie zabiorę. Chcę w jakiś sposób uhonorować człowieka, który wchodzi dzisiaj do Galerii Sławy KSW. Spotkaliśmy się blisko 20 lat temu na pierwszej gali KSW w hotelu Champions i tam właśnie on wygrał, a ja nawet tego nie komentowałem. Byłem jednym z widzów, jak setki innych zafascynowanych ludzi czymś nowym. Cutmeni, ci, którzy byli z Łukaszem przez cały czas, ci, którzy wcierali tę wazelinę z adrenaliną w jego rany, którzy powodowali, że był zawodnikiem sprawnym, chodzącym do walki.
Robert Kostecki, pierwszy sędzia, który podnosił jego rękę, kiedy Juras wygrywał pierwsze KSW. A później po tej właśnie gali zaproponowałem mu współpracę, bo mówił zdaniami niekoniecznie tylko prostymi i miał ogromną łatwość w wypowiedzi. I wydaje mi się, że to była najlepsza decyzja w moim życiu. My uczyliśmy się od siebie. On uczył się zasad pracy z mikrofonem, a ja odróżniać gogoplaty od omoplaty. Nie wiem, czy byliśmy dobrymi uczniami, kto był lepszym nauczycielem. Wiem, że Łukasz nigdy nie popełnił tego samego błędu. Ja natomiast na pewno tak. A zatem zawodnik, trener, dziennikarz, komentator, felietonista, prezenter. Ja nie wiem, czy słów nie będzie mi brakować. Człowiek renesansu, po prostu człowiek bardzo wielu umiejętności i jestem zaszczycony. To ogromny honor, że dzisiaj właśnie on, właśnie tutaj podchodzi właśnie do mnie. Łukasz Juras Jurkowski. Oprócz tego, że zawodnik, komentator, prezenter i Bóg wie co, to mój kolega i przyjaciel. Dziękuję. To jeszcze nie wszystko.
Tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni.
Ruszaj ze mną tam, zobaczysz, jak przywita pięknie nas.
Mam tak samo jak ty, miasto moje, a ty najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny.
Gdybyś ujrzeć chciał.
Dobry wieczór. Gigantyczne wzruszenie. Gdybym miał mniej pokory do sportu, to bym powiedział, że wychodziłeś do klatki po raz ostatni. Natomiast no to jest wielki przywilej, to jest wielki honor. 20 lat Federacji KSW, 20 lat Łukasza Jurasa Jurkowskiego z Federacją KSW. W różnych rolach, ale w każdą wypełniłeś dla tej federacji fantastycznie.
Dziękuję. No, słuchajcie, ja naprawdę, ja myślę, że za chwilkę coś powiem więcej, ale... Wow, ja wiedziałem, że to będzie ciężki moment, ale nie wiedziałem, że aż tak bardzo. Nie, naprawdę, no, nie mógłbym sobie wymarzyć absolutnie lepszego podsumowania tych 25 lat w sumie w sportach walki, 20 lat w KSW, niż to, że jestem teraz tutaj i jestem tutaj z wami. To jest spełnienie marzeń, to jest coś, o czym marzy każdy chłopak. I naprawdę, kurde, ja wam każdemu życzę, aby poczuł przynajmniej cząstkę tych emocji. I pamiętajcie o tym, że ja też jestem chłopakiem z bloków, który siedział na ławeczce, nie wiedział, co z życiem zrobić i spełnił marzenia, nie? I życzę naprawdę każdemu, aby te marzenia spełnił, bo to jest coś nieprawdopodobnego być częścią tego, pomóc budować ten sport w tym kraju i no być tutaj z wami wszystkimi. Dziękuję naprawdę.
Kiedyś młody chłopak pełen marzeń na ławeczce, a dzisiaj Hall of Famer. 20 lat federacji. Człowiek, który pierwszy założy ten pierścień i którego proporzec jako pierwszego będzie wisiał już po wszech czasy ponad klatką Federacji KSW.
Nie wiem, bo ja myślałem o tym też, parę osób mówi: Juras, przygotuj sobie, co powiesz, a to nie da się przygotować na taką chwilę, nie da się po prostu, no, nie da się, naprawdę.
Ale przygotowali się gospodarze. Maciej Kawulski, Martin Lewandowski.
Słuchajcie, to jest ten moment. Prawdopodobnie listę jakbym wyciągnął tutaj, to naprawdę spędzilibyśmy dużo, dużo minut, abym podziękował wszystkim. Przyjdzie na to czas już na spokojnie, bez tych emocji, które towarzyszą teraz, ale wykorzystując to, że mam teraz chwilę dla siebie, chciałbym podziękować dwóm osobom, które w zasadzie stworzyły mnie jako zawodnika, są moimi trenerami, są moimi przyjaciółmi. Pierwszy z nich to jest człowiek, dzięki któremu jestem teraz tutaj od samego początku, czyli Tomek Szczepaniuk. Tomek, dziękuję ci bardzo. Dzięki tobie jestem tutaj. Ty mi uwierzyłeś, pomogłeś, zaufałeś i razem zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Chciałbym podziękować bardzo, to nawet nie trener, bo to jest przyjaciel, to jest brat, który przez ostatnie lata w trudniejszych chwilach mojego życia był ze mną. Nie tylko trenersko, ale wiem, że zawsze stał za moimi plecami. Robert Złotkowski. Robert, dziękuję ci, kochany. Chciałbym podziękować wszystkim moim kolegom z maty, wszystkim, z którymi miałem okazję trenować, którzy dołożyli cegiełkę do tego, że jestem tutaj. Oczywiście z bratem, przyjacielem, szwagrem, inspiracją, Jankiem Błachowiczem na czele. Zawsze był ze mną i zawsze jest ze mną, nawet teraz w narożniku. Chciałbym podziękować Andrzejowi Janiszowi, mój mentor, absolutny mój mentor, nauczył mnie wszystkiego, dzięki niemu mam przyjemność naprawdę śmigać na mikrofonie i mam nadzieję, że się podoba. Andrzej, dziękuję ci bardzo, przyjacielu. Chciałbym podziękować, o Jezu, jak jednej osobie, której ufam niż sobie samemu i pewno jakby przez ostatnie lata go nie było, to nie byłbym w tym miejscu i życia, i mojej sportowej kariery. Jest tam Łukasz Stasiak, mój przyjaciel, mój menadżer. Dziękuję ci, Łukasz, bardzo. Mojej rodzinie, no kurde. Słuchajcie, życzę każdemu takiej rodziny, która daje wam tyle wsparcia. Naprawdę przez całą moją sportową karierę byli ze mną, są ze mną teraz przy klatce. Dorota, Paulina, moja siostra, moja Paulina, moja dziewczyna, za to, że wytrzymuje z takim gałganem jak ja na co dzień. Moi rodzice za to, że przez tyle lat przysporzyłem ich tyle nerwów przez te wszystkie walki, czy w taekwondo, czy w MMA. Słuchajcie, to już jest koniec, już jest spokój do końca. <laughs> Naprawdę, już więcej nie będzie. Dziękuję wam, kochani rodzice, za to, że mogłem na was liczyć i liczyć cały czas mogę.
13 lat temu, słuchajcie, moje życie troszeczkę wywróciło się do góry nogami, bo urodziła się moja córka Julia, która jest dla mnie straszną motywacją, nie tylko sportową, ale i życiową. Także dziękuję jej za to, że jest. Może stary jest boomerem, czasami trochę zrobi kwasów, ale kocham cię nad życie, Juleczko. I dziękuję na koniec wam, bo bez was nie ma tego wszystkiego. To wy byliście przez tyle lat i naprawdę nie ma MMA bez kibiców. Raz jeszcze na koniec. Dziękuję.
Ty może sobie jeszcze nie zdajesz sprawy, ale masz do złożenia jeszcze jeden podpis. To jesteś winien Federacji KSW. Ale może ci wręczyć pisak tylko jeden człowiek, twój mentor i przyjaciel Andrzej Janisz.
Zawsze wolałem cię z mikrofonem i piórem niż w rękawicach bokserskich. Nie ukrywam, że zawsze Łukasza namawiałem. Po co, po co, po co, jak jest robota? Skorzystaj w tej chwili z tego pióra, niech to będzie ten pierwszy podpis. A ja chciałbym powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Kiedyś Łukasz podczas jednej z historycznych gal KSW użył takiego sformułowania, którego zawsze mu zazdrościłem. Oczywiście komentator nie papuguje, więc nigdy tego nie powiedziałem. Pozwól, że powiem teraz. Ależ awantura!
Dziękujemy, Andrzejku. Poprosimy o proporzec, bo na nim złożysz ten podpis i on już zawsze z numerem 1 Hall of Fame Federacji KSW będzie wisiał nad tą klatką. Do samego końca. Jedynka Hall of Fame Federacji KSW. Łukasz Juras Jurkowski. Dziękujemy, Juras, za wszystko, za te wszystkie lata, ale pamiętajmy, show must go on!